Siema wszystkim, Tomek z Longboardy kropka p l. Mamy dzisiaj dla Was propozycję od BomBBoards, jest to BomBBoards Infinity. Decha właśnie z taką grafą, jak widzicie, ptaków lecących. Nanoszona jest ona sitodrukiem, na żółtym tle czarne ptaki. Decha ma sto cztery i pół centymetra długości, dwadzieścia pięć centymetrów szerokości. Posiada przyjemny taki właśnie concave do, ekstra do bujania się po mieście, do, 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 do właśnie wszelkiego rodzaju e, takich podstawowych trików. Posiada przedłużone kicktaile, nose i tail, także do wszelkiego rodzaju trików, early grabów spokojnie się nada. Standardowo do tej dechy montujemy kółeczka Big Zix, e, Big Zix, Evoque jedenaście, mogą to być właśnie Big Zix e, lub Divine i traki Parisa sto osiemdziesiąt. Taki setup na miasto bardzo fajnie się spisuje. E, Infinity to świetny wybór dla wszystkich ludzi, którzy szukają dechy e, takiej na właśnie na początek, czy do bujania się po mieście. Bardzo fajna, taka przyjemna decha, daje poczucie płynięcia po betonowej fali. Flex ma podobny do Killera, zobaczcie filmik nasz o Killerze. Do Killera bardzo podobny flexik ma. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos Infinity czy innych desek od nas ze sklepu, piszcie do nas, bardzo chętnie odpowiadam na wszystkie wasze maile. Subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy kropka p l.